Pytanie od publiczności. Nie mam na to diagnozy, ale też mi ciężko. Czyli jak menedżer ma odróżnić realną potrzebę od próby wyłudzenia przywilejów?
To jest pytanie znowu o kulturę pracy, bo realne potrzeby ma każdy i naprawdę nie potrzeba mieć do tego żadnej diagnozy, tak, żeby mieć realne potrzeby określonego rodzaju.
Mhm.
I pytanie, co rozumiemy przez przywileje w naszym środowisku pracy, co rozumiemy przez potrzeby, co rozumiemy przez uwzględnianie tych potrzeb. I, i tutaj nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie, bo ja osobiście uważam, że mm, potrzeby można i należy uwzględniać niezależnie od diagnozy. Ale znowu, tak, są pewne ramy, w których się poruszamy i te ramy wyznacza kultura naszej organizacji, kultura naszego przedsiębiorstwa. Po prostu.